Cześć wszystkim, z tej strony Śpiący. Mam dzisiaj dla Was specjalny zestaw początkujący na mięśnie Waszych ramion. Także nie ma co czekać, bierzmy się do dzieła. No to zaczynamy naszą rozgrzeweczkę. Najpierw kark, także patrzymy góra, dół, góra, dół. Super. Teraz na boki. Ładnie rozciągaj szyję, trzeba ją ładnie rozgrzać. Teraz w bok patrzymy. Najważniejsza rzecz, nie zamykać oczu podczas pracy karkiem naszym. I krążymy głową. Super, tak trzymaj. Dobra. Ręce szeroko i krążymy. Do środka. Krążymy, krążymy. Takie małe kółka wystarczą. Tak trzymaj. Bardzo ładnie. Nie poddawaj się. Musimy rozgrzać każdy mięsień. Teraz ręce nasze wracają. Super, nieźle. Teraz w drugą stronę. Cały czas krążymy, krążymy. Nie przestajemy. Trzeba porządnie rozgrzać nasze ramiona, bareczki przede wszystkim. Super, teraz robimy większe kółeczka. I obustronnie ładnie. Super. Kilka razy tak wystarczy. Teraz do przodu. Nieźle. Chwytamy się za bioderka. Krążymy bioderkami w prawo. Dobrze, pięknie. Tak trzymaj. Teraz w lewo. Cały czas ładne, duże krążenie wykonujemy. I skłony robimy. Można lekko uginać nogi w kolanie i patrzymy przede wszystkim za łokciem. I daleko do tyłu. I daleko do tyłu. Super. Patrzymy ładnie naszymi rękami. Bardzo ładnie. Teraz schylamy się. Ładnie plecy proste, pupa wypięta. I na przemian rękoma. Leci. Tak, nie wiem, czy tak trzyma jeszcze. Jeszcze troszkę. Super. Teraz oburącz. Tak jakbyś na nartach jeździł, jeździła. Lecimy.
Nieźle. I z tyłu staramy się klaskać. Ile damy radę, tyle damy radę. Cały czas pamiętajmy o tych plecach. Plecy proste, tak? Bardzo ładnie. Teraz kolana. Cały czas lekko, w takim lekkim przysiadzie rozgrzewamy je. Dobrze. I bierzemy się za nasze kostki nadgarstki. Kręcimy teraz w jedną stronę, w drugą stronę, przód, tył i na boki. I druga nóżka. W jedną stronę krążenia. A, mistrza kość. W drugą stronę krążenia. Przód, tył. I na boki. Dobra. Teraz pajacyki z 30 pajaców chociaż. Jedziesz, jedziesz. Nie poddawaj się. Miękko pracuj nóżkami. Jeszcze troszkę. Dobra. Chwilę czasu na oddech i zabieram się za ćwiczenia. Wracamy do głównej części treningu, na nasze ramiona. Także zaczniemy od podnoszenia rąk do góry przez 30 sekund. Zaczynamy. Ręce idziemy, kierujemy ładnie do góry i w dół. Góra, przytrzymujemy lekko i w dół. I tak 30 sekund. Ładnie prowadzimy cały czas, tak. Jeszcze 10 sekund. Super. Dobra. 10 sekund przerwy. Teraz rękoma pracujemy tak, w tej płaszczyźnie. Tak. Ładnie tutaj prosto w bareczkach. Lecimy. Trzymaj tak, ładnie pracuj. Jeszcze troszkę. Niech twoje barki poczują. Przytrzymujemy ładnie i puszczamy, tak? Super. Jeszcze 5 sekund.
Trzymaj, trzymaj. Teraz wykonamy dipy. Możemy użyć krzesła, także jak najbardziej nie ma problemu z tym. Byle tylko was wytrzymało. <laughs> Także chwytamy ładnie rękoma sobie z boku, tak? Nogi, coś takiego, tak? W takiej pozycji i opuszczamy się w dół, tak? I tak 10 razy pracujemy. Lecimy. Trzymaj, trzymaj. Podnoś się. Dasz radę. Super. Dobrze było. Teraz mamy jeszcze 10 sekund przerwy. Tak. I będziemy krążenia wykonywać. Trzymamy tak ręce i krążenia do przodu, potem do tyłu. Na zmianę, oczywiście w przerwach. Także jeszcze chwila i możemy zaczynać. I krążenie ładnie rękoma, małe kółeczka do przodu ładnie lecimy. Trzymaj tak 30 sekund. Trzymaj, trzymaj. Cały czas ładnie krąż. Można troszeczkę pogłębiać, ale delikatnie, żeby nie za dużo kółka robić, tak? Ładnie pracują nasze bareczki. Super. Tak, trzymaj. Jeszcze trochę. Dobra. 20 sekund przerwy. I będziemy wykonywać krążenia do tyłu, tak? Tak samo jak teraz, czyli dłonie ładnie proste, kciuki do góry. Także jeszcze chwila przerwy, 10 sekund mamy. Mam nadzieję, że barki już coś powoli zaczynasz czuć. Żeby nie patrzeć, ładnie wzmacniają przy tym. Się dobrze wzmacniają. Lecimy. 30 sekund. Trzymamy cały czas. Krążymy, krążymy. Nie przestajemy. Bardzo ładnie. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze troszkę. Jeszcze 10 sekund zostało. Bardzo ładnie. Dobrze jest. Jeszcze troszkę. Super. Mamy teraz 20 sekund przerwy. Rozluźnić sobie barki. Przechodzimy do pompek. Kolejnym naszym ćwiczeniem będą pompki diamentowe. Wykonamy ich 6. Wykonujemy je kładąc ładnie ręce koło, te dłonie koło siebie.
I do klatki piersiowej schodzimy. I tak 6 razy. Jedziemy ładnie. Są to trudne pompki. Dlatego na spokojnie, nie śpiesz się. Ty dasz radę, ty wierzę w ciebie. Kolejnym ćwiczeniem będą słynne pajacyki. Będziemy wykonywać przez 30 sekund. Najlepiej jednym tempem. Tyle możesz, tyle dasz radę, tak? Pamiętaj, zaczynamy za 2 sekundy. Lecimy. Powoli, nie śpiesz się, swoim tempem. Ważne, żeby te dłonie pracowały od praktycznie pośladków i stykały się lekko u góry, tak? Nogi troszeczkę szerzej niż barki. No i tak ze spokojem 30 sekund. Pracuje ładnie całe ciało, tak? Brzuch napięty. Jeszcze 5 sekund, trzymaj. Bardzo ładnie. Dobra. 20 sekund przerwy. Kolejnym ćwiczeniem będzie tym razem ćwiczenie na nasze bicepsy. Opieramy się ładnie o ścianę. Chwytamy za stopę. Po prostu podnosimy do góry. W moim przypadku jest to ciężko, ponieważ mam problem z rozciągnięciem, tak? Zaniedbałem za młodo, jak zerwałem udo. No niestety, taki jest minus mój. Ale jak najbardziej można przyciągać, można pracować. 8 razy na każdą nogę. Dobra, druga noga. Sobie pomagam tutaj łokciem, dociskam. Noga jest sztywniej, a ręka bardziej pracuje. Tak, trzymaj. Dobra. Kolejne ćwiczenie, jakie wykonamy, będzie plank. Plank z podniesieniem ręki i nogi, tak? Na zmianę, na przeciwne. Także spokojnie przyjmiemy pozycję do pompki. Podnosimy prawą nogę do góry i lewą rękę do góry. I tak na zmianę 10 razy. Lecimy. Jest to trudne ćwiczenie, ale wzmacnia nam całe ciało, tak? Ładnie brzuch wzmacnia, ręce, plecy. Także ładna jest praca całego ciała.
Dobra. 20 sekund przerwy. Teraz będzie proste ćwiczenie. Troszeczkę samoobrony przy okazji albo z boksu. Będziemy przyjmować pozycję prawidłową do walki i uderzać rękoma się, tak? Tak przez 30 sekund. Jest to część, mówię, samoobrony i boksu. Ładnie wprowadzą nam barki. Przy okazji nabieramy prawidłowej postawy do walki, tak? Lecimy, 30 sekund. Pamiętamy, druga ręka blokuje. Tą jak uderzamy, również wtedy blokujemy twarz, tak? I tak 30 sekund trzymamy do końca. Może być to szybko, może to być wolno. Pracujemy na nogach. Teraz przejdziemy do pompek. Teraz wykonamy 10 prawidłowych pompek. Tak. Pamiętamy o łokciach. Wypchane, tak, do przodu twoje. Schodzimy nisko i podnosimy się. Tak 10 razy. Dawaj, dawaj. Jeszcze troszkę. Nie poddawaj się. Próbuj do końca robić. Jeżeli nie jesteś w stanie zrobić prawidłowej pompki, wykonaj ją na kolanach, tak? I tak samo. Także to już zależy od Twoich możliwości. Trochę przestawiałem, jak widać, dywan mi się na bok. Jest to dość trudne ćwiczenie, jako ostatnie tym bardziej. Nie, przedostatnie. Także w tym momencie widzimy taki spacer robaka wykonujemy, tak ja to nazywam. Schodzimy rękoma nisko, nogi prosto w miarę i idziemy do przodu i cofamy się. I prostujemy. I tak 8 razy. Powoli idziemy, mamy czas, tak? Przy tym ładnie oddychamy cały czas. I prostujemy się. Jak dalej, dalej starajmy się wychodzić, tak? Im dalej, tym lepiej. Możemy nawet się kłaść prawie, że byleby nie dotknąć klatką ani brzuchem podłogi. Tak? I na spokojnie. Pracują nam wszystkie ładnie mięśnie. Bardzo ładnie. Jeszcze troszkę.
Super. Końcóweczka. Robisz swoim tempem. Tyle, ile dasz radę. Bylebyś spróbował, spróbowała. To jest najważniejsze. Kolejnym ćwiczeniem będzie pompka na ścianie. Stosunkowo łatwa, nie powinno być z nim problemów. Stajemy sobie ładnie na palcach, tak? I 12 razy zbliżamy się do ściany i oddalamy, tak? Do przodu i do tyłu. Pamiętamy, łokcie ładnie schodzą do dołu, tak? Czyli blisko ciała. I tak 12 razy na spokojnie sobie jedziemy. Nie jest to trudne, ale nasze ręce są już zmęczone. Dlatego jest łatwiejsze ćwiczenie na samym końcu. Jeszcze troszkę. Trzymaj do końca. Super. Zrobiłem trochę więcej, a tak wyszło. Teraz się zajmiemy rozciąganiem naszych rąk, tak, ramion. Dajemy jedną rękę za plecy, drugą chwytamy za łokieć i będziemy tą ręką naciągać tą rękę, tak? Rozciągamy cały bok. Także tak trzymamy 30 sekund. Jeszcze troszkę, niech to mięśnie się rozciągną. Jest to bardzo ważna czynność, tak? Aby nie było potem zakwasów, problemów z mięśniami. Trzeba je rozciągać zawsze po każdym treningu, tak? Chociażby trochę, ale zawsze coś zrobiliśmy w tym kierunku, aby jednak to rozciągnąć, aby te mięśnie bardziej pracowały nam. Dobra. Teraz będzie druga ręka. Tak samo kładziemy sobie ładnie z tyłu. Drugą na łokieć i naciągamy drugą rękę, tak? Ładnie sobie ciągniemy ją, trzymamy. Byle nie rwało, żeby ta ręka nie latała, ze spokojem, tak? Wszystko na spokojnie. Trzymamy tak jeszcze chwilę, jeszcze 10 sekund. Wytrzymaj do końca. Super. Jeszcze troszkę. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Dobra. Ładnie. Kolejnym ćwiczeniem kładziemy rękę na ścianie. I tak samo będziemy przez 30 sekund naciągać. Pozwól się ładnie rozciąga to wszystko. Bardzo ładnie. Trzymaj, cały czas trzymaj. Jeszcze trzymamy, jeszcze chwila.
Bardzo ładnie. Rozluźnij. Chwila przerwy i zaraz lecimy z drugą ręką. Idziemy ją ładnie wysoko. I ładnie naciągamy, tak? Trzymamy. Jeszcze trochę. To ładnie się bok rozciąga, ładnie ręka się rozciąga. Niech to ciało dozna tego rozciągania. Jest to naprawdę bardzo potrzebne. Lepiej się regeneruje, szybciej się budują mięśnie. Pamiętamy o białku i węglach, tak? Trzeba potem dobrze coś zjeść. Dobra. Jestem z Was dumny, że daliście radę do końca wytrwać. I widzimy się na kolejnym treningu. Hej.